Cześć, jest dzisiaj z nami OnePlus trzynaście R. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z tego też, ale od Instagrama ważniejsza jest dla mnie w tym momencie strona internetowa, który smartfon kropka p l, gdzie wrzucam testy telefonów, gdzie wrzucam różne rankingi, gdzie wrzucam jakieś ciekawe informacje. Zachęcam do wejścia, jak ktoś nie może mnie oglądać, nie może mnie słuchać, to niech sobie poczyta. Nasz dzisiejszy bohater, czyli tańsza wersja trzynastki, kosztuje trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dużo, mało. No powiem tak, w tym przedziale konkurencja jest naprawdę, naprawdę bardzo duża, bardzo wymagająca i trzeba mieć mocne argumenty, żeby do siebie przekonać, więc zaraz powiem, czy ten telefon takie argumenty posiada. A zanim to zrobię, pokażę szybciutko pudełko, szybciutko, bo jak się domyślacie, do pokazywania tutaj długo nie ma. Sam moment, no wyłaź. O, to chyba był najdłuższy moment e, unboxingu tak zwany, bo oprócz kabelka czerwonego i szpileczki w pudełku e, nie ma nic, to znaczy wiadomo, że jest telefon, więc nie mamy ani żadnego etui, ani ładowarki. W zeszłym roku w dwunastce tej Lite e, ładowarka jeszcze się załapała, no a w tym roku już niestety nie. No to tyle było tytułem wstępu i teraz szybko opowiadam o telefonie. Zaczniemy od budowy i od wykonania. Smartfony w tym roku stały się kanciaste i nie inaczej jest w tym przypadku. Tutaj te boki są absolutnie płaskie jak stół i mówiąc szczerze, ja chyba wolałem przynajmniej tył, taki jak był w zeszłorocznym modelu, zaoblony tutaj na bokach, dlatego że przez to ten telefon trzymało się w dłoni przyjemnie. Już nie mówię o przodzie, no bo to jest kwestia gustu, ale ten tył, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby on był taki delikatnie tutaj zakrzywiony, a jest kanciasty telefon, dwieście sześć gramów waży, no czyli to jest solidny telefon, zwłaszcza że jest wielki, tak? On naprawdę jest wielki, zresztą pokazać wam. O! Zobaczcie, tu jest S dwadzieścia pięć Ultra, tu jest nasz dzisiejszy bohater, no to one są takie same, a kiedyś Ultry czy tam Note'y były synonimem wielkich telefonów, a dzisiaj w zasadzie każdy telefon jest właśnie taki. Aluminium, tutaj to już mówiłem, tutaj z tyłu szkło matowe i bardzo przyjemne i bardzo ładne i nie zbiera odcisków palców, także tutaj się nie czepiam, ale no, nie podoba mi się to Ta wyspa, która jest przesunięta tak bez sensu, a może dlatego, żeby nie było tak samo jak w Oppo, nie mam zielonego pojęcia, no ale wolałbym, żeby ona była umieszczona centralnie. Co tutaj mamy na dole? Dwie karty SIM, to wiadomo, U S B C, głośnik jeden i na górze jest głośnik numer dwa i w sumie one grają fajnie. Uwaga, zatykać uszy.
I'm glued to you, honey, like leave me. And I'll be sticking to you. I'm glued to you, honey. I'm glued to you, honey.
Nie są to jakieś wybitne głośniki, ale się nie czepiam. Tu wszystko jest ok. Na słuchawkach bardzo bezprzewodowych, bardzo przyjemnie wszystko tutaj brzmi. Dwa przyciski to wiadomo. Tutaj mamy diodę na podczerwień, jest aplikacja Pilot, czyli zmieniamy nasz telefon w pilota do domowych urządzeń. No i tutaj tada, jest. Na całe szczęście jest to, za co bardzo lubię wszystkie <laughs> urządzenia OnePlusa, czyli suwak do zmiany profili dźwiękowych. On działa dobrze, troszeczkę ciężko, no ale tak to musi działać, żeby się gdzieś samo nie włączyło. O, no i w ten sposób jak wieczorem wyłączam telefon, to zamiast szukać gdzieś tutaj po ustawieniach i tak dalej, robię tylko tak, tak, dziękuję, do widzenia, nic mi w nocy nie będzie dzwoniło. Natomiast z zastrzeżeń flagowych, tak, no bo za tą cenę można by wymagać, no nie powiem wszystkiego, ale można by wymagać bardzo dużo. Norma wodoszczelności, tutaj nie mamy ani I P sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt dziewięć, tylko tutaj mamy I P sześćdziesiąt pięć, czyli odporność na zachlapania, to jest jedna rzecz. I druga rzecz, nie mamy tutaj niestety ładowania indukcyjnego, no to już w tym budżecie zdecydowanie chciałbym mieć obie te rzeczy. Jedziemy z przodem, jedziemy z wyświetlaczem. Tutaj złego słowa nie powiem, dlatego że to jest panel AMOLED L T P O, czyli z odświeżaniem od jeden do stu dwudziestu, H D R dziesięć plus, Dolby Vision, H D R Vivid, jasność maksymalna tysiąc sześćset nitów, a ta punktowa cztery i pół tysiąca nitów, przekątna sześć przecinek siedemdziesiąt osiem cala, płaski jak stół, z naklejoną od razu folią ochronną, nie wiem, czy będzie widać, więc działa świetnie. Dwukrotne uderzenie w celu wybudzenia i wygaszenia. Czytnik linii papilarnych nie jest ultrasoniczny, tylko jest ten starszy, dźwiękowy, ale działa zaskakująco dobrze. No tylko, że o, widzicie, tak nie wystarczy. Trzeba troszeczkę dłużej palec przytrzymać. Odblokowywanie twarzą oczywiście jest. Oczywiście działa doskonale. Always on display też jest. W dodatku jest takie fajne, w sensie, że możemy je ustawić czasowo, albo przez dwadzieścia cztery godziny, albo na przykład tak jak ja mam ustawione od siódmej do dwudziestej trzeciej, później mi wygasa, żeby w nocy mi nie świeciło. Jest dużo motywów do wyboru, powiadomienia są ze wszystkich aplikacji, także do Always on Display nie mam żadnych zastrzeżeń.
I jeszcze pokażę, co można tutaj w ustawieniach, bo no to wiadomo, tryb jasny, ciemny to tak, automatyczna jasność doskonale działa, więc tutaj ani razu nie miałem takiego wrażenia, że coś działało z jakimś opóźnieniem. Tryb kolorów ekranu, żywy, naturalny i tryby profesjonalne, kinowy, olśniewający, z temperaturą, ciepła, domyślna, zimna. No mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo tutaj rzeczy można sobie ustawić. Tryb snu, komfort oczu, czcionka, rozmiar ekranu, zwiększanie ostrości, ponieważ to jest rozdzielczość ta trochę wyższa, czyli tysiąc dwieście sześćdziesiąt cztery na dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt pikseli, czterysta pięćdziesiąt P P I, więc możemy sobie tutaj rozdzielczość o, e, zmienić. To jest standardowa, ale możemy sobie ją podwyższyć, co oczywiście będzie się wiązało z szybszym zużyciem baterii, ale w zasadzie o baterię się nie ma co tutaj martwić. Korekcja kolorów na wideo w niektórych aplikacjach, wyłączanie ekranu to sobie od razu nastawimy na pięć minut. No, no to tak wygląda, tak wyglądają ustawienia i naprawdę wyświetlacz moim zdaniem pierwsza klasa. Działanie. W Polsce sprzedawana jest jedna wersja dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć z pamięcią U F S cztery zero i procek to nie jest ten najnowszy Snap osiem Elite, ale ubiegłoroczny osiem Gen trzy i moim zdaniem to nie jest wada tego telefonu, ba, powiem coś kontrowersyjnego, to jest zaleta tego telefonu, ten nowszy troszeczkę się tam grzeje, niektórzy mówią bardziej, niektórzy mniej, ale wszyscy mówią, wszyscy przyznają, że trochę się grzeje. Tutaj się absolutnie nic nie grzeje. W Antutu benchmark, proszę bardzo, mamy milion osiemset tysięcy punktów. Śmiga tutaj wszystko przepięknie. Naprawdę ten telefon radzi sobie z każdą codzienną czynnością. Tak jak widzieliście, używamy równolegle tego Samsunga z tym najnowszym procesorem i absolutnie tutaj żadnej różnicy nie wyczuwam, a na pewno żadnej na niekorzyść tego telefonu. Wczytamy sobie coś, żebyście zobaczyli, jak to szybciutko się wczytuje, jak się ładnie przewija. Jak widzicie, wszystko już tutaj jest. Wielozadaniowość jest ok. Chociaż wiadomo, że tam po jakimś czasie coś tam wyleci, ale też tutaj nie narzekam. G P S doskonale, N F C oczywiście też, pięć G oczywiście śmiga, jest Voice over Wi-Fi i Voice over L T E, przynajmniej u mnie na karcie Orange'a, którą tutaj mam. Jakość rozmów telefonicznych doskonała, także do działania nie zgłaszam najmniejszych nawet zastrzeżeń. Szybciutko oprogramowanie, nakładka Oxygen O S piętnaście, Android piętnaście. Różnica między tą nakładką a na przykład tym, co mamy w Oppo, tam się nakładka nazywa ColorOS. W zasadzie jest żadna, w zasadzie w tym momencie to już jest wszystko to samo. Producent deklaruje cztery duże aktualizacje systemu i sześć lat poprawek bezpieczeństwa, więc moim zdaniem Tutaj jest ok. Poza wszystkimi standardowymi funkcjami mamy trochę A I, czyli sztucznej inteligencji. Jest to sztuczna inteligencja googlowska, czyli na przykład Gemini czy Gemini, jak kto tam woli, ale też mamy na przykład o, po naciśnięciu tutaj albo tłumacza, więc jak ktoś chce sobie w prosty sposób przetłumaczyć, to nie ma najmniejszego problemu. Jest tak samo Circle to Search. No i to są fajne rzeczy, które wykorzystuję i z których korzystam, to jest w porządku. No i jest tak samo troszeczkę rzeczy w edytorze zdjęć, bo weźmy sobie jakieś, jakiekolwiek zdjęcie, na przykład takie. To jak będziemy chcieli je sobie wyedytować, to mamy tutaj edytor A I. No i jest tak poprawienie wyrazistości. Ładnie wyglądają te wszystkie animacje, kiedy ta sztuczna inteligencja pracuje. Chwilkę. O, to potrwa. No i tak to wygląda. Różnicy nie ma żadnej na przykład na tym zdjęciu, no ale jest gumka, no to to jest w porządku. Inteligentne lasso, zamaluj, usuń ludzi, jak tam chcemy, tak tam gumka nam będzie działała. Jest usuwanie rozmycia na troszeczkę poruszonych zdjęciach, to też jest w porządku. No i jest usuwanie odblasków, na przykład odbitych na szybie. No więc w sumie do oprogramowania tych funkcji A I się nie czepiam. Tutaj wszystko jest w porządku. Zdjęcia, filmy. Mamy tak, obiektyw główny pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden osiem z optyczną stabilizacją obrazu. Obiektyw tele pięćdziesiąt megapikseli z dwukrotnym przybliżeniem optycznym. Jest szeroki kąt osiem megapikseli, selfie szesnaście megapikseli, czyli w porównaniu do zeszłego roku jest dużo, dużo lepiej, dlatego że jest ten dwukrotny obiektyw tele, a zniknęło bezsensowne makro. Także tutaj jest ok, aplikacja jest standardowa, także nie ma sensu jej pokazywać, natomiast jakość zdjęć jest w porządku. Jakbym się miał czegoś czepiać, to tego, że czasami nie ma zbieżności kolorystycznej pomiędzy wszystkimi trzema obiektywami, w sensie, że raz zdjęcia wyjdą podobne, a raz zdjęcia wyjdą na przykład, głównie tu jest różnica pomiędzy tym dwukrotnym obiektywem tele, a szerokim kątem, tak? I to też, no mówię to nie w sensie dostępu światła do obiektywów, no ale po prostu czasami te zdjęcia wyglądają kolorystycznie troszeczkę inaczej, ale w sumie jakbym się miał czegoś czepiać, może troszeczkę te kolory są czasami takie, nie chcę powiedzieć wyprane, ale nie są bardzo nasycone, ale z drugiej strony można powiedzieć, że są naturalne, natomiast szczegółów jest bardzo dużo, rozmycie tła jest naprawdę bardzo ładne. Tutaj widzicie fajne zdjęcie i to nawet przy dosyć brzydkiej pogodzie.
No, wszystko tutaj wygląda ok. To nie są zdjęcia moim zdaniem flagowe, ale to jest naprawdę bardzo mocna średnia półka, czyli w sumie, no, w sumie coś, czym jest ten telefon, także ciężko tutaj się jakoś specjalnie e, czepiać. Zdjęcia nocne są ok, jest dużo szczegółów. Tutaj naprawdę nie mam e, zastrzeżeń. Wideo nagramy w cztery K sześćdziesiąt klatek w obiektywie głównym i w tele, ale w szerokim kącie mamy tylko i wyłącznie Full H D trzydzieści klatek i tak samo jest z obiektywem do selfie. Jakość filmów jest ok, głos jest zbierany dobrze, to ja już może nie mówię, po prostu oglądajcie i oceniajcie sami. jeden, dwa, trzy, witam. To jest nagranie w cztery K i jesteśmy na głównym obiektywie. Można przeskoczyć jeszcze na obiektyw tele, natomiast takiej rozdzielczości nie zrealizujemy w obiektywie ultra szerokokątnym, jak to się mówi, czy tam w popularnym szerokim kącie. Więc zaraz sobie przeskoczymy na tamten obiektyw.
Jesteśmy na ogródkach działkowych. Ostrość jest łapana, no właśnie, z bliska. To coś mi się wydaje, że ten telefon ma jakieś tam problemy z łapaniem ostrości z bliska. W każdym razie przed chwileczką, jak robiłem zdjęcia, to też tak średnio wyglądało. Dobra, schodzimy z rozdzielczością i przechodzimy na szeroki kąt. O, już jesteśmy na szerokim kącie. Idziemy dalej. Patrzymy się w lewo, w prawo. Czy ktoś nas nie przebiegnie? Obiektyw główny i obiektyw tele. Przejścia są dosyć płynne. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż chwilkę na tym obiektywie tele wygląda na to, że telefon potrzebuje troszeczkę czasu na złapanie jakiejś ostrości, ale okej. O, jest w końcu coś ostrego. Dobrze, udało się z tą, z tą ostrością. O, chociaż <laughs> widzieliście? Dopiero po chwili i po przejściu na inny obiektyw ta ostrość na ekranie się złapała. Dzień dobry, a to kamerka do selfie i tutaj znowu Full H D, cztery K nie ma. No to w telefonie za takie pieniądze, powiem szczerze, tak jak mi się ten telefon generalnie podoba, no to takich rzeczy chyba być nie powinno. Kłaniam się nisko i znikam.
Co nam jeszcze zostało? Bateria sześć tysięcy miliamperogodzin, w dodatku ogniwo wykonane w tej najnowszej technologii węglowo-krzemowej. I to oznacza, że smartfon działa bez ładowania bardzo długo. Dwa dni spokojnie są tutaj do osiągnięcia, no chyba oczywiście, że będziecie, nie wiem, dużo grali, no to wtedy nie. Natomiast ładowanie osiemdziesiąt watów, ale musicie mieć ładowarkę, to to jest jedna rzecz. No i druga rzecz, szkoda, że nie ma ładowania indukcyjnego, jednak w telefonie za takie pieniądze chciałbym też mieć ładowanie indukcyjne, a ta ładowarka, no to, to też niby się mówi, że każdy ma, no ale jak ktoś nie ma, no to taka ładowarka na stronie OnePlusa około pięćdziesiąt euro kosztuje, także to też niestety trzeba troszeczkę dołożyć tutaj do tego telefonu. Ja akurat ładowarkę OnePlusa mam i do pełna ten telefon ładuje w jakieś pięćdziesiąt minut, bo ja mam osiemdziesięciowatową ładowarkę. Ładowania bezprzewodowego, tak jak już mówiłem na początku, niestety nie ma. Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? W sumie dobry telefon, świetne działanie, dobre oprogramowanie, świetna budowa, świetny wyświetlacz, ok zdjęcia, to nie są zdjęcia topowe, ale powiedzmy, że są ok. Szkoda tego ładowania bezprzewodowego i szkoda, że nie ma tutaj wyższego stopnia wodoszczelności. Natomiast trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć to jest cena, przy której ten telefon nie ma łatwo, bo na przykład OnePlus dwanaście, zeszłoroczny flagowiec, który jest bardziej kompletny od tego urządzenia, w tym momencie kosztuje mniej. No więc tak jak w zeszłym roku przy dwunastce tej Lite mówiłem, że fajny telefon, ale trzeba poczekać, żeby cena spadła, to wydaje mi się, że tutaj jest dosyć podobnie. Bardzo fajny telefon, tylko trzeba poczekać, żeby ta cena spadła w okolice trzech tysięcy, trochę poniżej trzech tysięcy i wtedy można jak najbardziej brać. O, i to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!